Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj muffinki. Ja wiem, ostatnio pokazywałam jakieś muffinki, te będą inne. Wybieram się w podróż, nie chce mi się za bardzo robić kanapek, mam ochotę na fajną, smaczną przekąskę, padło na muffinki. Pokażę dzisiaj, jak je przyrządzam. Są bardzo smaczne, więc gorąco zachęcam do ich przygotowania. Świetnie sprawdzą się na wycieczki, wyjazdy, pikniki, ale także jako przekąska w ciągu dnia można je także mrozić. Jeśli Wam się spodobają, to przepis i składniki jak zawsze znajdziecie na www.skutecznie.tv. Ja tam zapraszam, a teraz zapraszam także do filmiku, w którym pokażę, jak je przyrządzam. Chodźcie. Jak zawsze w przypadku muffinek zaczynam od przygotowania blachy. Wykładam ją papilotkami papierowymi bądź silikonowymi lub natłuszczam delikatnie i przypruszam bułką tartą albo mąką. Nagrzewam też od razu piekarnik do 200 stopni Celsjusza. Zanim się nagrzeje, ciasto będzie gotowe. Będę potrzebowała 6 śliwek, one są dokładnie umyte i osuszone. Teraz kroję je na połówki, wyjmuję pestki, a śliwki kroję w mniejszą kostkę. Gotowe. Pokrojone śliwki posypuję pikantną czerwoną papryką i przekładam na talerz, gdzie czekają na swoją kolej. Jeśli chodzi o ilość tej papryki, to według uznania ja dam mniej więcej pół łyżeczki do herbaty. Teraz rukola, ja tak dość sporo, 3 solidne garście. Myślę, że można także spokojnie więcej, byleby dość drobno ją posiekać. Myślę, że tak wystarczy. Chodzi po prostu o to, żeby ta rukola była na tyle drobno posiekana, by przyjemnie jadło się ją w gotowych muffinkach. Pół kostki sera typu feta kroję w mniejsze kawałki lub w mniejszą kostkę. Jeśli nie mam fety, mogę podmienić ją na dowolny ser solony. To może być na przykład bryndza czy na przykład solony twaróg. Kształt tych serowych kawałków w zasadzie nie ma znaczenia, to może być kostka, ale równie dobrze można ser pokruszyć. Ważne, żeby kawałeczki były małe, mniej więcej takie. Centymetrowa kostka. Odmierzam składniki szklanką o pojemności 200 ml. I teraz tak, do miski dodaję dwie szklanki, ale takie niepełne, mąki tortowej. Może być także mąka pszenna typu 500 lub na przykład mąka orkiszowa.
Dwie łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki soli. Ja nie daję więcej, bo feta już jest słona i to moim zdaniem wystarczy. Dokładnie mieszam. I do mąki dodaję teraz przygotowane wcześniej składniki. Najpierw te mokre, czyli śliwkę i fetę, a na końcu dodam rukolę. I te mokre składniki dokładnie obtaczam w mące, tak żeby mąka dobrze je oblepiła. Będzie bardzo zielono, rukola trochę zaostrzy smak tych muffinek. I zawartość miski odstawiam teraz na bok, a sama szykuję składniki mokre. Do miski wbijam dwa całe jajka. Dodaję szklankę jogurtu naturalnego oraz pół szklanki mleka. Dodam także 50 ml oliwy z oliwek. Ja biorę oliwę smakową, jak ją przygotować pokazuję w osobnym filmiku. Jeśli nie mam takiej oliwy, spokojnie można wziąć zwykłą oliwę z oliwek lub olej roślinny. I całość dokładnie mieszam. Chociaż wspominałam o alternatywie, to jednak dodanie oliwy smakowej jest tutaj bardzo dobrym wyborem. Całość pachnie teraz bardzo aromatycznie, czosnkiem i ziołami. Bardzo przyjemny zapach. Składniki mokre dodaję teraz do przygotowanej wcześniej zawartości miski. I szybko, niedbale, jak to na muffinki, mieszam całość na zwarte ciasto. Naprawdę nie mieszam długo, kilka razy wystarczy. Tak wygląda finalne ciasto. Im krócej mieszamy, tym muffinki będą pulchniejsze i przyjemniejsze po upieczeniu. Nie będą po prostu takie twarde i zbite. Ciasto gotowe, przekładam je teraz do przygotowanej wcześniej blachy. No i nie nagrała mi się scena nakładania ciasta. Myślę, że dużej straty nie ma. W każdym bądź razie po nałożeniu wyglądają tak. Chcę tylko powiedzieć, że ciasto nakładam po same krawędzie muffinkowych otworków. Ono nie powinno wypływać, za to bardzo ładnie wyrośnie i muffinki będą fajnie po upieczeniu wyglądały. Blachę wstawiam teraz do nagrzanego do 200 stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu tak długo, aż muffinki będą gotowe. To jest ładnie zrumienione z zewnątrz, a w środku upieczone. U mnie trwa to zazwyczaj jakieś 25 minut.
Minęło 25 minut, tak wyglądają muffinki po upieczeniu. Wyłączam teraz grzanie i zostawiam je do całkowitego wystygnięcia, po czym kiedy ostygną, od razu podaję. Ja do ostygnięcia wyjmuję je z blachy i z papilotek, dzięki temu nie tylko ostygną, ale także odparują, co jest konieczne, dlatego że w śliwkach jest dużo soku i muffinki są dość wilgotne. Już teraz pachną przepięknie i nie mogę doczekać się, kiedy będę je podawać.